Proszę.
E, e, niedawno posłowie PiSu i P O złożyli dwa projekty ustaw, e, które umożliwiłyby samorządom między innymi wprowadzenie zakazu sprzedaży alkoholu po dwudziestej drugiej. E, czy nie obawia się pan, że taka zmiana wprowadzi jednak o wiele więcej negatywnych skutków, między innymi wprowadzenie e, przestępczości czy powstawanie różnego rodzaju melin? I nawet przykład Stanów Zjednoczonych z lat dwudziestych pokazuje, że jednak prohibicja to nie jest dobry sposób na walkę z alkoholizmem. Co pan o tym sądzi?
No ja uważam, że punktów sprzedaży alkoholu w Polsce jest za dużo. Samorządy...
Jest popyt na ten alkohol, jak widać.
Ale proszę mi dać powiedzieć do... Otóż jeżeli pani się odwołuje do Stanów Zjednoczonych, to do dnia dzisiejszego w większości stanów osoba, która ma, nie ma dwudziestu jeden lat, nie może kupić i nie może spożywać alkoholu. I, i nikt się temu nie dziwi.
Tylko tu jest...
I to każdy przyjmuje jako rzecz naturalną. I jeżeli chodzi o dostępność do alkoholu, niestety ta dostępność jest w Polsce bardzo duża i ona ma, proszę zauważyć, jakie są statystyki nietrzeźwych kierowców, które są, pokazują. I to jest problem, problem głęboki.
Tylko czy nie chodzi tutaj, tutaj o mentalność, a nie o...
Natomiast to nie jest, to nie jest, ale ja, niech mi pani pozwoli dokończyć. To nie jest sytuacja, że się wprowadza prohibicję, bo ja bym był przeciwnikiem prohibicji, bo ja się z panią zgadzam, prohibicja do niczego by nie doprowadziła. Natomiast to jest pewne ucywilizowanie obrotu handlem. Jeżeli na jednej ulicy w tej chwili się cztery pięć sklepów nocnych znajduje, raz, że mieszkańcy nie mogą spokojnie wypoczywać w nocy, dwa, że łatwość dostępu tego alkoholu powoduje, że się, częściej się po niego sięga. W związku z powyższym statystyki rosną. Poza tym jest to interes również producentów alkoholu. Ja chcę przypomnieć, że państwo y, oczywiście czerpie korzyści y, z akcyzy na alkohol i ze sprzedaży, natomiast suma kosztów leczenia problemów poalkoholowych, wypadków, leczenia, skutków społecznych, rozbitych rodzin przekracza wielokrotnie te wpływy do budżetu. I to jest też problem, który dotyczy państwa. Jak państwo ma reagować? Bo tutaj kolega się pytał o te emerytury. Jeżeli leczenie skutków alkoholu kosztuje jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt miliardów w Polsce, to proszę zauważyć, a my mówimy tutaj o pieniądzach na emerytury, to też pokazuje skalę problemu.
Dobrze, a czy w restauracji sejmowej też nie będzie można spożywać alkoholu?
Słucham?
Czy w restauracji sejmowej też nie będzie można spożywać alkoholu od teraz?
To pytanie głównie do senatora Pęka.
Nie wiem, ja nie bywam w restauracji sejmowej i nie, nawet nie wiem, czy tam jest alkohol. Chyba teraz nie ma, także.
Nowa, nowa, nowa prawica.